Dzień dobry, dzień dobry. Zgodnie z obietnicą spotykamy się w następnym tygodniu na konsultację biedronkowych okazji i nie tylko biedronkowych. Zobaczymy, ile gazetek uda się nam dzisiaj przejrzeć. Z ciekawostek ja już byłam na zakupach i kupiłam dzisiaj między innymi paprykę, kalafiora, ale to wszystko zobaczymy za chwilę dlaczego. Na pierwszej oczywiście stronie gazetki Biedronki wita nas wielki napis papryka po piętnaście złotych za kilo. Z tego co pamiętam, ostatnio papryka była cały czas w cenie około dwudziestu jeden złotych, coś takiego. I czasami udało się w netto ją znaleźć tam powiedzmy po dziesięć jedenaście złotych, natomiast było to ciężkie. Jeżeli ktoś z Was robi sernik, to warto jest spojrzeć sobie na twaróg Prezydent, który kosztuje osiem złotych. I rzeczywiście widziałam, były sterty tego twarogu, także jeżeli ktoś chce się zaopatrzyć, to myślę, że jeszcze będą śmiało. Ser oczywiście Gouda, jak zwykle w kilogramie, ja kupuję tylko tak. To znaczy, jeżeli chodzi o plasterkowany, to tylko taki, no chyba że są jakieś turbo promocje i wychodzi on za dwadzieścia trzy złote. Jak widzicie, wszystkie mrożonki nadal są na promocji pięćdziesiąt procent drugi produkt taniej. Natomiast trzeba zawsze sprawdzać wagę tego produktu, bo za chwilę się okaże, że będzie sezon na te wszystkie produkty i będzie taniej kupować je po prostu świeże. Ewentualnie mrozić na własną rękę. Promocje jakieś na słodycze. No i kalafior. Kalafior kosztuje siedemdziesiąt groszy za sto gram. Jeden taki kalafior, który ja kupiłam, ważył półtora kilograma mniej więcej, zapłaciłam za niego dziesięć coś złotych. Zorientowałam się, że normalnie te kalafiory były po dwanaście złotych za sztukę, ale one były takie maleńkie, a ten jest wielki. I z tego co widzę, to tutaj wcześniej był za trzynaście złotych za kilogram, a teraz jest za siedem, więc ziemniaki też kupiłam na promocji, ale powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz ziemniaki kosztowały trzy złote. I siedemnaście złotych za kilo pomidorów tych małych to też jest dosyć tanio, ale widziałam je dzisiaj, nie podobały mi się. Kupiłam cztery bez szaleństw, bo stwierdziłam, że moje dzieci i tak nie jedzą tych zapiekanych papryk, takie jak ja lubię, więc my sobie zrobimy zapiekane papryki, a dla dzieciaków po prostu osobno posiekam paprykę i zjedzą sobie na surowo. Pieczarki. Wydaje się to dosyć sroga promocja. Za trzy złote opakowanie dwieście pięćdziesiąt gram to jest dwanaście złotych za kilogram, czyli i tak, i tak sześć złotych za pół kilo. Jest moim zdaniem wysoka cena. Mięso, jak zawsze, ja się tam nie rozczulam specjalnie nad mięsem i rybami. Przechodzimy sobie do ciekawszych promocji. Oczywiście moim zdaniem ciekawszych, bo to Wam się mogą one nie podobać, wiadomo, jak zawsze. Pieczywo też zawsze przeskakuje, bo mam wrażenie, że oni po prostu dają to, co jest. Mamy tym razem promocję na kabanosy, takie dorosłe kabanosy powiedzmy, i tutaj mamy dziewięćdziesiąt pięć gram za kabanosy cztery złote.
W porządku. Ja bardzo często ten serek Fasti używam do tego mojego brokułowego sosu. Chciałam go dzisiaj kupić, ale około było tak dużo pań z Biedronki, że nie byłam w stanie się doczłapać do tej lodówki, gdzie były sery. Tutaj Radamer to jest dwadzieścia sześć złotych za kilogram, to jest jeszcze cena do przeżycia. Poniżej trzydziestu można kupować. Jeżeli chodzi o camemberta sto siedemdziesiąt gram, moim zdaniem to jest nadal drogo, sześć czterdzieści dziewięć. Aczkolwiek nie pamiętam zupełnie, ile mają te małe camemberty, więc to może być jakieś większe opakowanie po prostu. Jest promocja na ryże, warto jest się zaopatrzyć w tej chwili. trzy i jeden gratis to jest dosyć fajna oferta, także polecam serdecznie. Płatki owsiane od dłuższego czasu już były za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli dobrze pamiętam. Także jeżeli chcecie je dorwać na jakiejś lepszej promocji, no ale to nie jest jakaś super promocja, ale zawsze te parę groszy w kieszeni, to teraz są za dwa trzydzieści dziewięć. Sodę oczyszczoną warto jest zawsze kupować w takich właśnie promocjach, natomiast ja bardzo lubię kupić po prostu taką wielką torbę sody oczyszczonej, która Ci starcza na ho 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 i jeszcze trochę. Więc ja mam w tej chwili taką, tu widzę, że są też promocje na jakieś mrożonki. Na kawę siedemnaście złotych za dwieście gram yy, Café d'Or, wydaje mi się, że to jest chyba jeszcze drogo. Ja bym poczekała na lepszą promocję. Aczkolwiek ostatnio te kawy wszystkie też podrożały strasznie. Na lody, na grześki znowu promocja też, ciasteczka, tortille się pojawiły w Biedronce. To też warto kupić w Biedronce, a sam sos, tą salsę albo serowy kupić sobie w Lidlu. Jakieś ciasteczka też takie na wagę, tam kilogram ciasteczek za dziesięć złotych, jeżeli chcecie przyjąć gości dosyć tanio, no to warto jest się zaopatrzyć w takie coś. Później na dowolną okazję, taką urodziny, imieniny, macie ptasie mleczko, czterdzieści procent, drugi produkt, to też warto jest się zaopatrzyć. Ja ostatnio bardzo lubię dawać słodycze właśnie na urodziny. Tutaj mamy cornflakes, połowa ceny. Jak zwykle te dziecięce rzeczy, mam wrażenie, że te dziecięce rzeczy są zawsze w tej samej cenie, bo tam jest zawsze jakaś promocja. Ja pamiętam, że jak ja jeszcze kupowałam pieluchy dla moich dzieci, to zawsze czekałam właśnie na tą promocję, że jedno weź, drugie gratis, albo jedno i drugie pięćdziesiąt procent taniej i tak dalej, i tak dalej. To jest dosyć opłacalne. No i mamy podpaski Feminy, które ja osobiście dosyć lubię. Jakieś dezodoranty, to jeszcze jest promocja z poprzedniego tygodnia, się chyba przedłużyła, mam wrażenie. O, jest promocja na tą pastę do zębów dla dzieci, ale on kosztuje siedem złotych, a w Rossmannie wiem, że jest trochę taniej. I mamy papier toaletowy za dziesięć rolek siedemnaście złotych. To są te czterowarstwowe z Queena. Musiałabym sprawdzić, a moje podsumowanie w sprawie papierów toaletowych się zbliża, więc jeżeli ktoś jest ciekawy, to <laughs> polecam poczekać chwilę, zasubskrybować. Ja myślę, że jakoś w wakacje się pojawi, bo tak na każdych zakupach kupuję jeden papier ekstra, żeby, żeby był na ten film, także będę miała później zapasy na cały rok, coś czuję. Tu mamy fajne kapsułki do zmywarki z tą kuleczką, taką małą z Finisza za dwadzieścia trzy złote. Uważam, że to jest chyba no osiem złotych taniej, prawie osiem. To jest też fajna oferta. No i wszystkie słodycze z wielkanocnych promocji są za pięćdziesiąt procent taniej, aczkolwiek wydaje mi się, że te słodycze Magnetica trochę już poszły w górę na tyle, że chyba przesadzają z tą ceną, którą dają. Na przykład taki lizak czekoladowy kosztuje cztery złote, no to moim zdaniem to jest przesada trochę już, jak na taką firmę podrzędną. No i jak zwykle są jakieś promocje na zabawki, artykuły piśmiennicze, plastyczne i papiernicze, ale ja się akurat z tego to trzymam z daleka. Garnki jeszcze i kwiaty i to tyle. Natomiast do, patrzę czy coś jeszcze jest, do dwudziestego dziewiątego macie takie okazje ogrodowe, także tutaj się chyba nie będę specjalnie spuszczać, zobaczę tylko, czy są jakieś fajne oferty, na które warto jest spojrzeć. No jakieś tam ozdóbki wielkanocne, ale błagam Was, nie kupujcie ozdóbek wielkanocnych. No jest rondelek za dwadzieścia dwa złote, nad tym bym się zastanowiła, natomiast ja ostatnio już rondelek um, kupiłam sobie ten duży i po prostu mi nie jest potrzebny drugi, natomiast kusi mnie jeszcze taki mały rondelek, żeby mi wszystko pasowało kolorem, ale to nie jest nic niezbędnego. No, jakieś tutaj akcesoria do pieczenia, foremki silikonowe, to, to nie jest nawet promocja, tylko to jest po prostu reklama. A jestem ciekawa, dajcie mi znać, czy kupujecie dzieciom prezenty na Wielkanoc. Czy to już weszło do mainstreamu, czy jeszcze kupuję tam czekoladkę i się chowa w, w lesie, chciałam powiedzieć, w ogródku, tak jak kiedyś było. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o netto, od poniedziałku dwudziestego do soboty dwudziestego piątego już widzę fajną opcję. Mamy masło dwa plus dwa gratis przy zakupie czterech sztuk, czyli też nie wygląda na to, żeby były jakieś ograniczenia, więc jeżeli jeszcze nie dorwaliście masła na promocji, a widziałam, że już w Biedronce promocja na masło się kończy, więc myślę, że warto jest się zainteresować zrobieniem jakichś zapasów w zamrażalniku w tej chwili masła. Ja jeszcze mam dużo, dlatego ja jeszcze się wstrzymam od kupowania. Drożdże w fajnej cenie, osiemdziesiąt groszy. O, pasta do zębów za sześć złotych dla dzieci. No to tyle, jeśli chodzi o netto. Dużo tego nie było. Kaufland, ogórki za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, ten papier toaletowy misie, to ja go kupiłam i zobaczę, co to jest za cudo, bo tak jakoś wygląda mi dobrze. W Kauflandzie macie też po piętnaście złotych paprykę. Herbaty we wtorek są na promocji. Wszystkie czarne w torebkach, więc polecam. Tylko to jest, słuchajcie, ten Kaufland Card musicie mieć i wtedy oni wam zwracają chyba różnicę na kartę, z tego co rozumiem. Coś tak jak Lidlowa aplikacja wygląda, więc sobie popatrzcie, jeżeli macie czas. A jak chcecie, żebym ja to dla Was sprawdziła, to też dajcie znać, to ja bardzo chętnie przysiądę do tego. Chciałam tylko powiedzieć, że mam więcej czasu na nagrywanie w tej chwili, więc filmy będą przynajmniej dwa razy w tygodniu, o ile nie więcej, także Spodziewajcie się więcej Karoliny. Jeżeli macie jakieś sugestie a propos tego, co ma się pojawiać, oprócz takich filmów, to zachęcam Was serdecznie do zostawienia komentarza. Myślę, że też w końcu doczekacie się tych moich wszystkich organizacyjnych filmów, bo to jest dużo, dużo nagrywań. Słuchajcie, tak patrzę na tą ofertę Kauflanda i tak, masło jest za cztery czterdzieści dziewięć, więc to też nie jest taka wcale zła cena, jeżeli macie blisko Kaufland akurat. Są lody, są jakieś mrożonki, ale też mi się wydaje, że nie zachwycają te ceny. Pieczywo jak zwykle są w, w promocjach, ale to ja też się nie znam za bardzo na pieczywie. Mnóstwo różnych ofert na majonezy i tutaj jest hasło do Mateusza. Jest bardzo dużo różnych majonezów, jest właśnie w Kauflandzie, a macie niedaleko, więc polecam się przejść i zobaczyć. I to jest do soboty. Generalnie bardzo dużo jest ofert takich, że macie jakąś kartę Kaufland i, yy, i wtedy jest coś tam taniej, ale musiałabym zobaczyć, o ile taniej to jest tak naprawdę. O, macie na przykład rolkę Velveta, trzywarstwowa, dwanaście rolek za szesnaście złotych. To jest moim zdaniem cena bardzo fajna. I to jest od czwartku dopiero. Ja teraz muszę się bardzo hamować, żeby nie kupować rzeczy różnych, bo, bo tak. I cały czas ten mój challenge finansowy jest aktualny i trochę się zmieniły powody tego challenge'a finansowego, ale nadal jest to aktualne. I w tej chwili chyba jest całkiem nieźle, ale zrobię dla Was podsumowanie w marcu. O, będzie mleko za trzy złote. Ale od kiedy? Od poniedziałku dwudziestego siódmego. O, i to mi się podoba, że oni na przykład robią taką promkę, że mówią, co będzie w przyszłym tygodniu. O, będą pieczarki na promocji za kilogram dziesięć złotych, czyli już jest dużo taniej niż tamte były, o których Wam mówiłam wcześniej. Ludwik jest na promocji, więc ja już sobie napiszę, że w... od poniedziałku dwudziestego siódmego pojadę na zakupy do Kauflanda i zobaczę, co mają do zaoferowania, także będziemy zwracać uwagę na Kaufland w przyszłym tygodniu. Będę opowiadać Wam o gazetkach. O, w Lidlu. W Lidlu mamy promocję na masło trzy dziewięćdziesiąt pięć, Super Extra za trzy pięćdziesiąt. To jest bardzo duża promocja. Orzechy dwa plus jeden gratis, też super. Ja już dawno nie kupowałam nerkowca orzechów, a on się czasem przydaje do czegoś, do sosiku konkretnie. Macie też jakieś promocje tutaj na mięso i tak dalej, ale ja się na tym nie znam jak zwykle, więc nie będę Wam tutaj opowiadać bajek. sześćdziesiąt dziewięć groszy za sztukę kiwi, to jest chyba fajna cena. dwa pięćdziesiąt za jabłka, cztery siedemdziesiąt dziewięć za brokuły. Ale słuchajcie, ktoś w ogóle kupował brokuły za osiem złotych? Jestem ciekawa, czy w ogóle ktoś kupuje wtedy te brokuły, jak tyle kosztuje. Chociaż mam wrażenie, że też ludzie mają takie nastawienie, że idą i biorą, bo po prostu potrzebują, no to po prostu biorą, nie? A nie tak jak ja, że myślę sobie, e, dobra, zrobię ten obiad, który wyjdzie mi najtaniej i wezmę to, co jest na promocji, będę kombinować od tego. I tak sobie myślę, żeby w kwietniu zrobić dla Was filmy takie a la foodbooki, co jedliśmy, Na podstawie moich zakupów, tylko jeszcze się zastanawiam nad formą tych filmów, jak to połączyć, żeby to było czytelne. E, dobra, obniżają ceny mleka o dwadzieścia groszy, w porządku, nadal jest poniżej trzech, ale nie zmienia to faktu, że teraz możesz dużo taniej generalnie kupić mleko, jeżeli trafisz na promocję, więc nie jest tak źle. Dobra, mamy jakieś promocje znowu pięćdziesiąt procent na te produkty wielkanocne słodycze, także spoko. O, trzeci produkt sześćdziesiąt procent taniej, jeżeli chodzi o śmietanki. Też pewnie przydatna rzecz teraz na święta. Możecie sobie sprawdzić, jaka jest data przydatności do spożycia i wtedy jest szansa, że Wam jeszcze to wytrzyma do świąt. O, widzę, że szpinak jest na promocji, fajnie. I te nuggetsy nadal są na promocji za osiem złotych. Mamy jakieś promocje tutaj na kawy ziarniste, ale nie znam tej marki. Wydaje mi się, że trzydzieści osiem złotych za kilogram to jest cena tak niska, że nie wydaje mi się, żeby to była dobra kawa. Bo teraz około pięćdziesiąt złotych, no widzicie, siedemdziesiąt złotych Lavazza na przykład kosztuje, no to to jest taka porównywalna cena. Ja oczywiście nie jestem ekspertem od kawy i może się okazać, że to jest dokładnie tak samo gówniana kawa jak tamta, także ja nie twierdzę, że ja się znam. Natomiast no, patrzę według Lavazzy, jaka jest cena taka lepszej kawy, można powiedzieć, niekoniecznie w jakości, ale po prostu w smaku dla mnie prywatnie. Lody. Już się zaczynają lody, słuchajcie. No dzisiaj to rzeczywiście jest taka temperatura, że można bez kurtki chodzić już. Także ja jestem od razu rozwalona, bo ja mam bardzo silną, jakby ja wyczuwam pogodę, ciśnienie bardzo mocno. Nie tyle, co mnie obniża mi, jakby <clears throat> nie obniża mi poziomu samopoczucia pogoda, na przykład jak jest brzydko, to ja nie czuję się brzydko i smutno i coś tam, ale jeżeli jest ciśnienie niskie, to ja zaraz śpię. Także tak to na mnie działa. Dobra, od poniedziałku mamy ketchup za dziesięć złotych kilogram z Kotlina. To jest taka w porządku cena chyba za Kotlin. Musiałabym to też sprawdzić, bo kurczę, nie pamiętam. Mamy koncentrat do mycia naczyń za cztery złote z W pięć. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, czy warto jest zainwestować w W pięć, czy to są w ogóle dobre produkty. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o Lidla. I później mamy od dwudziestego do dwudziestego piątego takie już domowe rzeczy i później mamy znowu katalog od dwudziestego siódmego, więc to już będziemy rozmawiać o dwudziestym siódmym, będziemy rozmawiać za tydzień. Zastanawia mnie, że już teraz wchodzą znowu te katalogi jakby wcześniej trochę, bo normalnie e, są dzień wcześniej albo w poniedziałek dopiero wychodzi ten katalog, więc nie wiem, czy to kwestia jest tej aplikacji, z której ja korzystam, czy to jest kwestia rzeczywiście, że dają e, jak najpóźniej, żeby nie wiem co w sumie, <laughs> żeby się później zdecydować. Nie. W Aldi niestety wchodzą rzeczy od razu takie domowe, więc ja nawet nie wiem, czy oni w ogóle oferują. O, jest gazetka na rzeczy jedzeniowe. Pomidory mięsiste są za dziesięć złotych w tym tygodniu. Kiedyś słyszałam, że warto jest tylko spojrzeć na pierwszą stronę gazetki. Cena za kilogram za kalafior w... A, bo one są zawsze tak jakoś dziwnie zaznaczone, te gazetki Aldi, że macie parę produktów jest przez cały tydzień i dwa na przykład są tylko w określonych dniach. I tutaj jest akurat od czwartku do soboty tylko sałata cięta. Pierwszy raz słyszę o takiej sałacie. I ananas też jest tylko od czwartku do soboty, a ogórki mamy za złotych czternaście. Natomiast teraz ogórki były chyba w Biedronce, dzisiaj chyba były za dychę, się wydaje, za kilogram. I to jest właśnie to Segafredo, to też jest taka firma, która uważam, że robi gorsze kawy, mi po prostu nie smakuje. Tutaj generalnie wszystko na pierwszy plan wychodzi słodycze. I tak jest już teraz w każdej gazetce, no bo po prostu gazetki świąteczne się zaczynają, więc wiecie. Ja mam wrażenie, jak oglądam gazetkę Aldi, że to jest gazetka nie tyle z promocjami, tylko gazetka taka po prostu prezentująca, co oni mają. I oni czasami pokazują ci, że mają czekoladę po dwanaście złotych, ale to nie znaczy, że jest promocja na te czekolady, tylko po prostu no w tym tygodniu pokażę czekoladę i nara. I to jest takie podejście do reklamy, że ta gazetka niby ma być taka sobie promocyjna, a to wcale nie, nie o promocję chodzi. A o tym zrobię Wam film w ogóle, bo tu jest ciekawa rzecz podniesiona. Dla każdego coś dobrego na Wielkanoc. I macie znane marki w Aldi za sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści sześć, a z, y, marki z Aldika macie za trzydzieści osiem dwadzieścia sześć. Tutaj macie Lenor, ale tutaj macie Tandy i coś tam, coś tam. Chciałabym zrobić takie porównanie, ile zapłacę za te same produkty, ale w markach własnych i w markach tych y, drogich. Także tego się spodziewajcie, to będzie albo w kwietniu, albo w maju. To się za to wezmę. No i tu już mamy ciuchy, więc to już nie jest ważne. To tyle, jeżeli chodzi o Aldi. Netto zobaczyliśmy, Lidla widzieliśmy. Ja myślę, że na razie wystarczy. Jeżeli chcecie jakieś inne sklepy, ja z tego co pamiętam, to to chyba były wszystkie... Aha, Auchan jeszcze ewentualnie. No dobra, to sprawdzimy to Auchan. Musisz mi, Asia, dać znać, czy ty wolisz Auchan supermarketowe, czy to drugie. Dobra, co mamy ciekawego? W... O, kawa mielona z Costy za trzynaście złotych za dwieście gram. Spoko, Costa jest fajna. Aha, to jest ta gazetka, w której tak strasznie źle jest się zorientować, o co chodzi. O nie. To ja wam tu chyba nic nie powiem.
Strasznie nie lubię, ale za to jest taka czekolada, widzicie, taka, taka ręcznie robiona z dodatkami za sześć pięćdziesiąt. To jest fajna sprawa, bo to można obkupić się w te czekolady i po prostu trzymać sobie do czasu, jak nie będziecie potrzebować na przykład na jakieś urodziny czy coś tam. Spoko opcja. Jezusie Mario, dwadzieścia trzy złote za siedemset pięćdziesiąt gram kremu kakaowo-orzechowego. Coś mi się wydaje, że to drogo jest. Czy mi się tylko wydaje, że to jest drogo? Dajcie mi znać w komentarzach. Banany za cztery czterdzieści pięć. Fajna cena. Pieczarki drogo, dwanaście złotych za kilo. To taka cena jak w Biedronce była. pięć siedemdziesiąt pięć za brokuła. Też moim zdaniem jeszcze za dużo. Sery za dwa trzydzieści pięć za sto gram to jest w porządku cena, nawet bym powiedziała, że z tej tańszej półki. Które z tych gazetek się Wam podobały najbardziej, dajcie mi znać w komentarzach i wtedy będę wiedziała, co zrobić w następnym filmie i o czym Wam opowiadać w następnym. Mam nadzieję, że taki format wideo się Wam podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, a ja Was zapraszam jeszcze do tego filmu tutaj i do zobaczenia w następnym wideo. Pa!